Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie, kłaniam się bardzo nisko, drodzy widzowie, zapraszam Was dzisiaj na spotkanie. Porozmawiamy sobie trochę o dawnym ośrodku, który kiedyś odwiedziliśmy, a nadal prężnie działa w Świebodzicach, Akademia Medycyny Regeneracyjnej. Moim Państwa gościem jest właściciel tego ośrodka, Aleksander Haretski. Dobry wieczór, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Aleksandrze, bardzo miło mi jest gościć tutaj Ciebie w studiu VTV. No, po długiej przerwie, bo kiedyś wiele lat temu byliśmy w ośrodku. Cały czas wówczas się prężnie rozwijało. Jak wygląda dzisiaj ośrodek medycyny regeneracyjnej? Gdybyśmy zaczęli od tego, jakie są stosowane tam metody obecnie, no, co się zmieniło po tylu latach?
Jak najbardziej działamy dalej bardzo intensywnie, rozwijamy całą naturalną medycynę, właśnie rozwijamy. Mamy piękny taki kompleks wielu metod, bo ich jest nawet ponad 50, więc jeżeli byśmy chcieli wymienić, trochę nam by to oczywiście zajęło, ale wspomnę najważniejsze rzeczy, to są na przykład pełne tak naprawdę oczyszczanie organizmu poprzez oczyszczanie wątroby, oczyszczanie jelit, przeciwpasożytniczy, terapia pełne, taki limfatyczny detoks robimy, wykonujemy różne terapie oczyszczające, jak i wzmacniające nasz system odpornościowy. Czyli robimy na przykład saunę z lodowatą wodą, wykonujemy różne masaże i limfatyczne, i pobudzające całe krążenie, stosujemy różne takie produkty jak borowiny naturalne i inne zioła, na przykład, żeby pobudzić nasz organizm do walki. Więc no, tutaj naprawdę bardzo narzędzi dosyć szeroko stosujemy i do nas przyjeżdżają przede wszystkim ludzie z takimi już poważniejszymi problemami, ale również jak najbardziej i profilaktyka też stosowana, żeby nauczyć ludzi przede wszystkim zdrowiu, tak? Czyli jak dbać o siebie, czyli profilaktyka uważamy, że jest najważniejsza.
Aleksandrze, sporo ostatnio jest też w mediach takiej informacji o naturopatii, o tych nazwanych no, też jako szarlatani i tak dalej. Czy u Was, jak to wygląda ze strony medycznej? Czy macie takie wsparcie medyczne, czy działacie, że tak powiem, samozwańczo?
Oczywiście my jak najbardziej od samego początku działamy z współpracą z medycyną. Ja również z wykształcenia jestem i fizjoterapeutą, i zielarzem, i naturapeutą, i innych tutaj troszkę tytułów jest. My zatrudniamy jak najbardziej też również lekarza rodzinnego, który przyjmuje osób i sprawdza i pomaga nam tutaj, jeżeli chodzi o nasze zdrowie, jak dbanie o jakość, tak samo i pielęgniarki, i masażyści, i fizjoterapeuci. Jak najbardziej to jest konieczne. Musimy stosować nie tylko jednej, powiedzmy, dziedziny, czyli niekonwencjonalnej, naturalnej medycyny terapii, ale również korzystamy z pomocy medycyny akademickiej.
No to myślę, że bardzo ważne, bo jest pewnego rodzaju takie bezpieczeństwo dla tych wszystkich, którzy przychodzą jednak w różnych stanach. Przypomnijmy, jak powstał ośrodek Akademia Medycyny Regeneracyjnej, bo to już ma kilka lat czy kilkanaście?
Kilkanaście lat nasz ośrodek już istnieje. Zainicjował w sumie mój to ojciec Aleksander Haretski senior. Z nim razem tutaj tworzyliśmy, tutaj wykonywaliśmy wszystkie tak naprawdę prace remontowe, rozwój, modernizację, jak najbardziej udoskonalanie tych metod, które na obecną chwilę istnieje. Cały czas oczywiście kontynuujemy rozwój tego, czyli każdą metodę pod każdym kątem próbujemy udoskonalić na tyle i oczywiście, ile to jest możliwe. Żeby zrozumieć, jak to wygląda, to jest w ciągu jednego tygodnia, to jest od poniedziałku do soboty, od rana do wieczora są stosowane co godzinę inne metody, żeby ten organizm cały pobudzić. Więc cały czas jest tak naprawdę człowiek, który do nas trafia, jest w procesie od rana do wieczora, ma odpoczynek dopiero po 22, kiedy już idzie spać, czyli się wtedy regeneruje. Nasz ośrodek tutaj w Świebodzicach już kilkanaście lat istnieje i oczywiście tutaj na obecną chwilę już mój ojciec na obecną chwilę też utworzył w Rosji też tak samo ośrodek, więc też polecam odwiedzić jego przyszłości.
Jakie są główne te metody regeneracji organizmu?
No, przede wszystkim stosujemy holistyczne podejście, czyli na cały organizm, czy człowiek przyjeżdża holistycznie, profilaktycznie lub przyjeżdża jak najbardziej z zaawansowanymi problemami. I my możemy dostosować jedno, czy drugie, czy piąte, dziesiąte narzędzie dodatkowo, jeżeli będzie taka potrzeba. Więc jeżeli człowiek przyjeżdża profilaktycznie, staramy się również między czasem mu pomóc w różnych zakresach.
No, dużo jest takich zabiegów różnych.
No, jeżeli byśmy chcieli policzyć, to na obecną chwilę w ciągu dnia to jest kilkanaście zabiegów, czyli na przykład jeżeli popatrzymy, jak klient otrzymuje od nas taką listę, plan zabiegów jednego dnia, zaczyna się to po 6 rano, czyli kiedy on zaczyna przyjmować na przykład zioła, później idzie skorzystać z dzwonoterapii, później idzie na przykład skorzystać z sauny i hartowania lodowatą wodą, później ma na przykład masaż wodny, następnie ma zabiegi peelingowo-borowinowe z różnymi składnikami. I to jest już praktycznie godzina 12. Później jest przerwa na posiłek, a przeważnie to tak naprawdę zażywamy tutaj ziółka, oleje i inne składniki. I później kolejne zabiegi, kolejne masaże, jak elektrostymulacja, może być tam masaż twarzy tajski, chiński, masaż stóp klasyczny i tak dalej, więc i tych narzędzi jest dosyć sporo. I oczywiście później po kolacji, czyli już po godzinie 18 mamy czas znowu na hartowanie, mamy czas na przykład skorzystanie z groty solnej, z sali gimnastycznej, To jest wszystko jest opisane co godzinę, co pół godziny, gdzie człowiek ma się znajdować i co ma robić. I nawet kiedy jest już wieczorem, również ma napisane, że ma zażyć odpowiednie ziółka, ma zastosować odpowiednią autosugestię, ćwiczenie oczy i kiedy już następuje 22, to koniecznie jest sen, który regeneruje nasz tak naprawdę organizm, bo my w nocy nasz zegar biologiczny najlepiej wtedy działa.
Jak dobierasz w ogóle pracowników i kto prowadzi szkolenia? No bo to powiedzmy metody są często takie ludowe z dawnych czasów, prawda, przekazane jeszcze przez twojego ojca.
Szkolenie naszego personelu wykonujemy tutaj w ośrodku dwutygodniowo i ja osobiście sprawdzam i przeszkalam ich, żeby to było na jak najwyższym poziomie, ponieważ te metody, które mamy tutaj, nasze know-how, niestety troszeczkę się różni od tych szkoleń, których wykonywane są w innych szkołach masażystów, fizjoterapeutów. Ja nie twierdzę, że one są złe, ale na przykład sam masaż klasyczny możemy zrobić na 100 różnych sposobów, dlatego tutaj najważniejsza jakość i efektywność, o którą ja osobiście muszę zadbać i to robię, dlatego są nasze efekty są inne niż w innych miejscach.
Czy coś nowego powstaje? Masz jakieś w głowie pomysły, plany? Coś chcesz bardziej uświetnić? Coś nowego powstanie w ośrodku?
Tak, na obecną chwilę wprowadziliśmy kilka zmian, takich jak na przykład krótsze programy dla osób, którzy nie mają czasu na dłuższy pobyt. To są jednodniowe takie test drive'y dla osób, którzy nigdy wcześniej nie byli i obawiałem się, czy taki program dla nich będzie odpowiedni. Jest trzydniowy, gdzie można na weekend przyjechać, oczyścić się i zadbać o swoje zdrowie. Na przykład z takich nowych metod wprowadziliśmy teraz na obecną chwilę grotę solną z tężnią solankową, gdzie jest bardzo fajny klimat stworzony z dużo minerałów, soli, gdzie możemy wdychając też zrobić taki fajny detoks dla swojego organizmu. No i takich tematów jest dość sporo, dlatego zachęcam oczywiście sprawdzić osobiście na własne, jak to się mówi, skórze.
Mhm. Jak można się skontaktować? Numer kontaktowy, stronę podałeś, ale przypomnij, adres mailowy albo jeszcze jakieś inne możliwości komunikacji.
No, przede wszystkim numer telefonu to jest 66 11 22 876 i nasza strona jedyna to jest medycynaludowa.com, gdzie zachęcamy wejść, sprawdzić. Tam są podstawowe wszystkie dane, informacje. Jeżeli macie pytania, to oczywiście zawsze można zadzwonić. Postaramy się wyjaśnić. No jeżeli na miejscu nie możecie, to też dużo zdalnie możemy zadziałać. Są dostępne tak samo materiały edukacyjne i na naszym kanale YouTube, i tak samo są książki przez mojego ojca napisane, są obecnie ich 4, więc też zachęcam się edukować, a wiedza to jest tak naprawdę potęga, z której warto korzystać.
Ja bardzo, bardzo dzisiaj dziękuję, drodzy Państwo. Zachęcam do odwiedzenia strony internetowej, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Przypomnijcie sobie po latach, bo kiedyś tam też byliśmy, osobiście nagrywaliśmy. Gdzieś nawet jeszcze te nagrania są na naszym kanale. Ja bardzo Państwu dziękuję, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia. Tobie również bardzo dziękuję, Aleksandrze.
Dziękuję serdecznie.